Siostry i bracia w Chrystusie, kiedy patrzymy na krzyż, u góry mamy napis I N R I. Jezus Nazarensis Rex Judeorum. Jezus Nazarejczyk, Król Żydowski. Podczas procesu przed ukrzyżowaniem, przed śmiercią, spytany, czy ty jesteś królem? Jezus odpowiedział, tak, jestem królem. I na krzyżu wisi król. Dziwny król. W tak wielkim cierpieniu, w tak wielkim wyniszczeniu, ale król w koronie cierniowej, a pod krzyżem stoi królowa. Dzisiaj o tym bardzo pięknie słyszymy, bo przecież obok krzyża Jezusowego, nie gdzieś w oddali, ale obok krzyża stały i na pierwszym miejscu jest Matka Jego. Jeśli On wisi na krzyżu jako król, tak dziwny, to obok jest Jego matka. Matka jest matką króla, jest królową. I warto zobaczyć dzisiaj, na czym polega to królowanie Maryi. Na podstawie tej Ewangelii. Zauważmy, że Maryja jest, towarzyszy, trwa w najważniejszym momencie dzieła zbawienia swojego Syna. Ona jest przy Nim. To jest bardzo ważne, że miłość, że królowanie Maryi polega na tym, że kocha. A kochać to czasami nic nie mówić, nie gadać, nie zagłuszać ciszy, która jest, ale po prostu milczeć, trwać, być.
I my czasami też jesteśmy w takich sytuacjach, gdy nasi bliscy bardzo cierpią. Gdy nasi bliscy widać, że zmierzają ku końcowi. Ostatnio byłem u takiego znajomego gdzieś po drodze, osiemdziesiąt pięć lat, wszystko było dobrze. Parę tygodni temu nagle jakiś ból, szpital, nowotwór jelita grubego, przerzuty na wątrobę, cały żółty. I w zasadzie trwaliśmy, rozmawialiśmy, ale w pewnym momencie tylko spojrzenie w oczy, cisza, bo nic w takiej sytuacji nie da się powiedzieć. Każdy rozumie, co może się wydarzyć, każdy rozumie, że jedynie można ofiarować trwanie, bycie, miłość milczącą. Ostatnio czytałem też taką książkę o świętym Augustynie. Akurat zostałem ochrzczony w dzień jego śmierci, dwudziestego ósmego sierpnia. I to jest mój szczególny patron też. I gdy on umierał, mając siedemdziesiąt pięć lat, to właśnie chciał być przed Bogiem w ciszy, ale też chciał być ze swoimi przyjaciółmi, z tymi najdroższymi, którzy trwali zawsze przy nim. I oni go pielęgnowali ostatnie dziesięć dni, trwając dzień i noc, modląc się z Augustynem, pomagając mu, słuchając, jakie on ma jeszcze słowa im do powiedzenia. Jakże to jest ważne, żeby kochać tak jak Maryja, służyć, królować tak jak Maryja, przez trwanie przy tych, którzy bardzo cierpią, którzy umierają, którzy odchodzą z tego świata, tak jak Jezus na krzyżu. Warto się zastanowić też, jak to było w naszym życiu z naszymi rodzicami, którym może towarzyszyliśmy, z naszymi bliskimi. Czy wszystko żeśmy zrobili dla nich? Teraz coraz więcej ludzi umiera w samotności, oddaje się do szpitala i nawet trudno jest dotrzeć niektórym, żeby po prostu być cały czas w tych najważniejszych momentach życia.
Bo agonia to są najważniejsze chwile. Zobaczmy dalej w Ewangelii, że nie tylko ta miłość milcząca, trwanie, obecność, towarzyszenie jest bardzo ważne. W tych ostatnich chwilach bardzo ważne są słowa, można powiedzieć, testament. Niekoniecznie chodzi o ten testament materialny, ale o te słowa ostatnie, które padają z ust naszych bliskich. One są najważniejsze, one mają największą głębię, one przekazują coś najistotniejszego, już bardziej treściwego nie można przekazać komuś. Jezus mówi: niewiasto, oto syn twój, wskazując na umiłowanego ucznia, którym wiemy, że to święty Jan, ewangelista i apostoł. I do ucznia: oto matka twoja. Tylko tyle. Dwa zdania, ale jakże głębokie. Maryja w tym momencie, kiedy Jezus umiera, już właściwie jest bezradna, jest pozbawiona wszelkich dochodów, można powiedzieć, bo nikt na nią nie może zapracować, ani jej pomóc. Dlatego Jezus tak naturalnie przekazuje komuś, kto się zatroszczy o nią. Ale to drugie jest bardzo głębokie. Oto matka twoja, do Jana, żeby on nie traktował jej tylko jak bliskiej tylko osoby, ale jak matkę, jak kogoś najbardziej ukochanego w zamian za niego, bo on umiera, on odchodzi. W tych różnych sytuacjach, kiedy odchodzą nasi bliscy, możemy usłyszeć właśnie najpiękniejsze, najgłębsze słowa, które mogą pokierować nami na całe życie, do ostatnich dni. W tych słowach też, o których słyszeliśmy w Ewangelii, tak jak zawsze święty Jan nie tylko przekazuje coś takiego zwykłego, jakieś wydarzenie, opisuje, co się stało, ale on pokazuje jeszcze głębię. Dlaczego święty Jan nazwał czy zapisał słowa Jezusa niewiasto, a nie, nie ma tu słów matko?
W Piśmie Świętym, w Księdze Rodzaju, Ewa została nazwana niewiastą. Ona była matką wszystkich żyjących, nas. A Maryja jest nazywana niewiastą, to znaczy kobietą, matką wszystkich wierzących. Tamta matka wszystkich żyjących, a Maryja matka wszystkich wierzących. Czyli Maryja jest naszą matką, bo my wszyscy przez chrzest wierzymy w Jezusa Chrystusa. Dlatego te słowa testamentu z krzyża bardzo trzeba uwewnętrznić w sobie, że Maryja naprawdę jest nam podarowana jako najlepsza matka i my ją tak w Polsce czcimy, ale też osobiście każdego dnia chcemy ją taką czynić w naszym sercu i w naszym życiu. Warto więc dzisiaj, kiedy jakoś słuchamy tej Ewangelii, zapytać się właśnie, jakie słowa usłyszeliśmy z ust naszych bliskich, którzy umierali, którzy chorowali, których żegnaliśmy. I postanowić też, że kiedy coś takiego się wydarzy w naszej rodzinie, w naszych bliskich, że, że to są najbardziej, najwznioślejsze rzeczy, dlatego muszę tam być. Ja już mówiłem tutaj, jak trzy dni przed śmiercią mojej mamy pojechałem do szpitala. Przez całe półtora miesiąca właściwie mnie nie poznawała już. Ale na ten ostatni moment Pan Bóg dał taką łaskę, że kiedy zrobiłem znak krzyża na jej czole, pobłogosławiłem i mówię do niej: z Bogiem, mamo. I ona się ocknęła. Jakby już otrzymała na ten moment, na tę chwilę świadomość i powiedziała: z Bogiem, synu. I to są słowa, które zostaną ze mną i idą, bo one są bardzo pocieszające, że my jesteśmy tylko na chwilę oddzieleni od siebie. One dają nadzieję. Z Bogiem się pożegnaliśmy i z Bogiem się spotkamy. Razem. Jakże to jest ważne, żeby przeżywać właśnie tak nasze życie.
A zatem dzisiaj może jako takie postanowienie z dzisiejszej uroczystości Królowej Polski, Królowej całego świata, wszystkich narodów, która stała pod krzyżem swojego Syna, która słyszała te piękne słowa Testamentu, chcemy, no właśnie, może odwiedzić kogoś chorego. Dzisiaj wolny dzień. Może zadzwonić do kogoś z rodziny, a może bardziej pomodlić się za umierających tam właśnie na wojnie gdzieś, a może wśród naszych bliskich są tacy, którzy są w szpitalach, w domach opieki. My chcemy, tak jak Maryja, królować, to znaczy kochać. Kochać szczególnie pamiętając o tych najbardziej biednych, potrzebujących z naszej rodziny. Niech więc ta Ewangelia wcieli się w życie, bo Maryja w Kanie Galilejskiej została nazwana też niewiastą. W dwóch miejscach u świętego Jana. W Kanie i dzisiaj, pod krzyżem. I w Kanie Galilejskiej usłyszała takie e, słowa piękne od e, Jezusa, e, a Jezus jej przekazał no, najważniejsze informacje dla niej, dla sług i dla nas. Zróbcie wszystko, cokolwiek wam Syn powie. My chcemy właśnie żyć tą Ewangelią tak konkretnie, jak Jezus, Maryja nas tego uczą w tej krótkiej perykopie ewangelijnej, że mamy towarzyszyć, być, czuwać przy naszych chorych, cierpiących, umierających. Chcemy słyszeć ich słowa, które może są ostatnimi słowami. Chcemy przede wszystkim modlić się za nich, by trwali do końca, by zjednoczyli się z Bogiem na wieki i z Maryją.